Istnieje granica między światami, której przekroczenie jest nieuniknione dla każdej duszy. Jednak dusze, które same decydują o momencie tego przejścia, doświadczają go w sposób szczególny i głęboko poruszający. Ja, jako obserwator tych przejść, dzielę się z wami prawdą, o której niewielu ma odwagę mówić. Stefan, wielki jasnowidz z początku dwudziestego wieku, opisywał te momenty jako nagłe przebudzenie w obcej rzeczywistości. I rzeczywiście, tak właśnie jest. Kiedy dusza opuszcza ciało poprzez akt samobójstwa, pierwsze chwile są niczym wyjście z głębokiego snu do świata, gdzie wszystko jest jednocześnie obce i dziwnie znajome. W pierwszych momentach po przejściu dusza doświadcza potężnej fali emocji. Nie jest to jednak osąd z zewnątrz, jak często nauczają niektóre religie. To raczej spotkanie z samym sobą, z czystą świadomością, bez filtrów fizycznego ciała. Wyobraźcie sobie, że nagle wszystkie wasze myśli, emocje i wspomnienia stają się widoczne, jakby wyświetlone na ogromnym ekranie waszej świadomości. Dla duszy, która zdecydowała się na przedwczesne odejście, ten moment jest szczególnie intensywny. Pierwszym uczuciem jest często głębokie zaskoczenie. Nadal istnieje. To fundamentalne odkrycie prowadzi do drugiego wstrząsu. Cierpienie, które skłoniło do zakończenia życia, nie zniknęło, lecz zmieniło formę. Dusze samobójców często doświadczają stanu, który można nazwać zawieszeniem w szoku. Nie jest to kara, lecz naturalny proces adaptacji. Wyobraźcie sobie, że próbujecie uciec z pokoju przez drzwi, ale zamiast wyjścia znajdujecie się w innym pokoju, gdzie wszystkie problemy, które chcieliście zostawić za sobą, są nadal obecne, lecz w formie czystych emocji i wspomnień. Widziałem dusze, które w tych pierwszych chwilach doświadczają krótkiego uczucia ulgi, nareszcie koniec cierpienia, by zaraz potem zetknąć się z prawdą, że fizyczny ból został zastąpiony emocjonalnym, który teraz odczuwają z niespotykaną wcześniej intensywnością. W tym przestrzeni między światami czas płynie inaczej. To, co dla żyjących jest chwilą, dla duszy może być epoką wewnętrznych doświadczeń. Każda myśl, każde uczucie staje się żywą energią, która otacza duszę niczym kokon światła lub cienia, zależnie od jej natury. Szczególnie poruszający jest moment, gdy dusza zaczyna dostrzegać wpływ swojej decyzji na bliskich, którzy pozostali w fizycznym świecie. To nie jest kara ani przymusowe obciążenie winą, to naturalne połączenie energetyczne, które istnieje między duszami.
Więzi miłości nie znikają po śmierci ciała, a dusza samobójcy często widzi ból swoich bliskich z przerażającą jasnością. W tej przestrzeni przejścia nie ma osądu zewnętrznego, nie ma gniewnego bóstwa ani karzącej siły. Jest tylko prawda, czysta, niezakłócona prawda o własnych wyborach, motywacjach i ich konsekwencjach. To właśnie ta prawda staje się pierwszym nauczycielem duszy po drugiej stronie. W tych pierwszych momentach dusza często doświadcza tego, co nazywam panoramicznym przeglądem życia. Nie jest to linearne odtworzenie wydarzeń, lecz raczej symultaniczne doświadczenie całości życia. Nie tylko tego, co się wydarzyło, ale również potencjałów, które nie zostały zrealizowane. To bolesne, ale konieczne doświadczenie, będące początkiem procesu uzdrawiania. Musicie zrozumieć, że w świecie duchowym nie ma osądu w takim sensie, w jakim rozumiemy go w świecie fizycznym. Jest tylko zwierciadło, które pokazuje duszom ich własną prawdę. I choć odbicie to może być trudne do przyjęcia, stanowi ono pierwszy krok ku prawdziwemu uzdrowieniu i zrozumieniu. W następnych etapach tej podróży dusza zaczyna odczuwać obecność innych energii, pomocnych, współczujących istot, które przybywają, by towarzyszyć jej w tej trudnej podróży. Ale o tym opowiem wam w kolejnym rozdziale naszej opowieści o niewidzialnej podróży duszy, która zdecydowała się przedwcześnie opuścić fizyczny świat. O czym należy pamiętać, to fakt, że żadna dusza nie jest potępiona ani odrzucona. Każda dusza, niezależnie od swoich wyborów, pozostaje częścią wielkiej kosmicznej całości, częścią uniwersalnej świadomości, której my, jako istoty duchowe, jesteśmy nieodłącznym elementem. W miarę jak pierwsza fala szoku ustępuje, dusza wkracza w kolejny etap swojej pośmiertnej podróży, konfrontację z własną świadomością. Jest to moment, który można nazwać wewnętrznym sądem, choć nie ma on nic wspólnego z karą czy potępieniem, jak często błędnie interpretują to ziemskie religie. To, co następuje, jest głębokim procesem samopoznania. Dusza zostaje otoczona energią własnych myśli, decyzji i czynów z całego życia. Nie jest to linearne odtwarzanie wspomnień, ale raczej holistyczne doświadczenie, w którym przeszłość, teraźniejszość i potencjalne przyszłości, te, które mogły się wydarzyć, gdyby życie nie zostało przerwane, nakładają się na siebie w wielowymiarowej panoramie. Szczególnie poruszające jest to, że dusza nie tylko widzi swoje działania, ale również odczuwa ich wpływ na innych, i to z ich perspektywy. Jeśli ktoś zadał ból drugiemu człowiekowi, teraz doświadcza tego bólu tak, jak odczuwała go ta osoba. Jeśli kogoś uszczęśliwił, doświadcza tej radości. Ten proces nie służy karze, lecz głębokiemu zrozumieniu wzajemnych powiązań między wszystkimi istotami. Dla duszy samobójczej ten etap jest szczególnie intensywny, gdyż musi ona zmierzyć się nie tylko z cierpieniem, które doprowadziło ją do decyzji o zakończeniu życia, ale również z cierpieniem, które ta decyzja spowodowała u innych. Doświadcza bólu rodziny, przyjaciół, a nawet przypadkowych osób, na które jej odejście miało wpływ. W tej przestrzeni dusze często odkrywają, że problemy, które wydawały się nie do pokonania w życiu fizycznym, były w rzeczywistości tymczasowe. Widzą potencjalne rozwiązania, których nie dostrzegały będąc w ciele. To bolesne odkrycie, ale jednocześnie niosące głęboką lekcję. Energia, która otacza duszę w tym momencie, ma naturę lustrzaną. Odzwierciedla dokładnie to, co dusza wniosła do świata poprzez swoje myśli, emocje i czyny. Nie ma tu żadnego zewnętrznego sędziego. Dusza sama jest świadkiem, oskarżycielem i obrońcą jednocześnie. W tym procesie dusze odkrywają również głębsze przyczyny swojej decyzji o samobójstwie. Często dostrzegają wzorce myślowe, które rozwijały się przez lata, zanim ostateczna decyzja została podjęta. Widzą momenty, w których mogły wybrać inną ścieżkę i zaczynają rozumieć, dlaczego tego nie zrobiły. To, co wielu z was może zaskoczyć, to fakt, że dusze nie są osądzane za sam akt samobójstwa. Uniwersalna świadomość nie operuje w kategoriach ziemskich grzechów czy zakazów. Zamiast tego każde doświadczenie jest postrzegane jako lekcja, każdy wybór jako krok na ścieżce ewolucji duszy. Jednakże, ponieważ każda dusza ma wrodzone zadanie rozwijania się i doświadczania pełni życia, przedwczesne przerwanie tej podróży tworzy pewien rodzaj energetycznej nierównowagi. To właśnie ta nierównowaga, a nie zewnętrzna kara, stanowi wyzwanie, z którym dusza musi się zmierzyć. W tej fazie podróży dusza często doświadcza głębokiego żalu. Nie jest to żal wynikający z zewnętrznego osądu, ale z pełnego zrozumienia wszystkich konsekwencji swojego wyboru, zarówno dla siebie, jak i dla innych. Ten żal, choć bolesny, jest oczyszczający i stanowi pierwszy krok ku uzdrowieniu. Interesujące jest, że w tym stanie dusze często spotykają się z innymi duszami, które miały wpływ na ich życie, zarówno pozytywny, jak i negatywny. Te spotkania nie są przypadkowe, lecz stanowią część procesu uzdrawiania i zrozumienia. Czasami są to dusze bliskich, którzy odeszli wcześniej, czasami dusze osób, z którymi miało się trudne relacje. W tych spotkaniach nie ma miejsca na zemstę czy wzajemne oskarżenia. Zamiast tego dusze widzą siebie nawzajem w świetle prawdy i zrozumienia. Często odkrywają, że osoby, które sprawiły im ból w życiu fizycznym, same działały z pozycji własnego cierpienia i ograniczonej świadomości. Ten etap podróży nie ma określonego czasu trwania. Dla niektórych dusz może trwać to, co w ziemskim rozumieniu byłoby chwilą. Dla innych – epokami. Czas w wymiarze duchowym nie płynie linearnie, a proces ten trwa tak długo, jak jest to potrzebne dla pełnego zrozumienia i akceptacji.
Ważne jest, by zrozumieć, że celem tego procesu nie jest kara, ale uzdrowienie i przygotowanie do kolejnego etapu duchowej podróży. Dusza, która w pełni doświadczyła konsekwencji swoich wyborów i zaakceptowała je, jest gotowa wkroczyć w następną fazę, przestrzeń duchowego uzdrowienia, o której opowiem w kolejnym rozdziale. W tej fazie dusze często odkrywają również głębszą prawdę o swojej naturze, że są czymś więcej niż sumą swoich ziemskich doświadczeń, że ich esencja pozostaje nienaruszona, niezależnie od popełnionych błędów czy bolesnych wyborów. To odkrycie jest jak promień światła w ciemności, pierwszy zwiastun nadziei i możliwości prawdziwego duchowego odrodzenia. Po intensywnym okresie konfrontacji z własną świadomością, dusza samobójcza wkracza w kolejny etap swojej pozaziemskiej podróży. Przestrzeń, którą można nazwać strefą uzdrowienia. Jest to wymiar energetyczny specjalnie dostosowany do potrzeb dusz, które doświadczyły głębokiego cierpienia i traumy, a szczególnie tych, które same przerwały swój ziemski cykl. Ta przestrzeń nie przypomina niczego, co znamy z fizycznego świata. Nie jest to miejsce w tradycyjnym rozumieniu, lecz raczej stan wibracyjny, pole energetyczne o szczególnych właściwościach leczniczych. Wyobraźcie sobie otoczenie, które reaguje na każdą potrzebę duszy, dostosowując się do jej indywidualnego procesu uzdrawiania. To właśnie tutaj większość dusz samobójczych spędza znaczącą część swojego pozaziemskiego doświadczenia. Nie jest to kara ani czyściec, jak nauczają niektóre tradycje religijne. Jest to raczej duchowy odpowiednik szpitala czy sanatorium, przestrzeń, w której rany emocjonalne i duchowe mogą zostać uleczone. W tej fazie podróży dusza zaczyna dostrzegać, że nie jest sama. Pojawia się obecność istot duchowych, które przychodzą, by asystować w procesie uzdrawiania. Niektórzy nazywają je aniołami, inni przewodnikami duchowymi, jeszcze inni wyższymi aspektami własnej świadomości. Nazewnictwo nie jest istotne. Ważna jest ich funkcja i energia, którą wnoszą. Te istoty światła otaczają duszę samobójczą bezwarunkową miłością i zrozumieniem. Nie ma w nich cienia osądu czy potępienia. Ich jedynym celem jest pomoc duszy w odnalezieniu wewnętrznej równowagi i zrozumieniu głębszego sensu jej doświadczeń. To, co szczególnie poruszające, to fakt, że wśród tych przewodników często znajdują się dusze, które same doświadczyły podobnych trudności w swoich ziemskich wcieleniach. One najlepiej rozumieją cierpienie, które prowadzi do samobójstwa i dlatego są szczególnie skuteczne w prowadzeniu procesu uzdrawiania. W tej przestrzeni dusza zaczyna rozumieć, że cierpienie, które doprowadziło ją do samobójstwa, nie było bezsensowne. Każdy ból niesie ze sobą lekcję, każde cierpienie jest potencjalną bramą do głębszego zrozumienia i współczucia.
Przewodnicy pomagają duszy dostrzec te lekcje bez obciążenia emocjonalnego, które towarzyszyło im w życiu fizycznym. Jednym z kluczowych aspektów tego etapu jest odkrycie przez duszę swojej prawdziwej natury, tego, kim jest poza granicami ziemskiej tożsamości i ról, które pełniła. To odkrycie często przynosi głębokie uzdrowienie, gdyż dusza zaczyna postrzegać swoje ziemskie doświadczenia z szerszej perspektywy. W tej przestrzeni uzdrowienia dusza odkrywa również, że jej życiowa misja, zadanie, z którym przyszła na świat, pozostaje niespełniona. Każda dusza inkarnuje się z określonym zestawem lekcji do nauczenia się i darów do podzielenia się ze światem. Przedwczesne zakończenie życia oznacza, że niektóre z tych lekcji pozostały niedokończone. To odkrycie nie jest źródłem kary czy wyrzutów sumienia, lecz raczej głębokiego zrozumienia duchowej ekonomii życia i śmierci. Dusza zaczyna rozumieć, że niespełnione zadania nie znikają, pozostają częścią jej duchowego planu, który będzie musiała zrealizować w inny sposób lub w innym wcieleniu. Szczególnie poruszającym aspektem tej fazy jest moment, gdy dusza zaczyna odczuwać emocjonalny wpływ swojego odejścia na bliskich, którzy pozostali w świecie fizycznym. To nie jest abstrakcyjna wiedza, lecz głębokie, bezpośrednie doświadczenie ich bólu, zagubienia, poczucia winy i gniewu. Energia żalu i tęsknoty płynąca od żyjących jest jak strumień, który dociera do duszy w zaświatach. Dla wielu dusz samobójczych to doświadczenie jest jednym z najtrudniejszych aspektów ich pozaziemskiej podróży. Odkrywają, że ich próba ucieczki od cierpienia paradoksalnie stworzyła nowe cierpienie, nie tylko dla nich samych, ale również dla tych, których kochali. Jednakże dzięki obecności duchowych przewodników dusza uczy się, jak przekształcić to bolesne zrozumienie w impuls do uzdrowienia. W niektórych przypadkach, gdy więź z żyjącymi jest szczególnie silna, przewodnicy pomagają duszy w nawiązaniu subtelnego kontaktu z bliskimi, poprzez sny, intuicyjne przesłania lub synchroniczne wydarzenia. Te delikatne znaki nie mają na celu wywołania poczucia winy u żyjących, lecz raczej przyniesienie im pocieszenia i pomocy w ich własnym procesie żałoby. Jest to forma duchowego pojednania, która przynosi uzdrowienie zarówno duszy w zaświatach, jak i tym, którzy opłakują jej stratę na ziemi. W miarę postępu procesu uzdrawiania, dusza zaczyna dostrzegać szerszy wzorzec swojego duchowego rozwoju. Wydarzenia, które wydawały się przypadkowe czy niesprawiedliwe w życiu fizycznym, zaczynają układać się w sensowny obraz. Dusza widzi, jak różne doświadczenia, zarówno radosne, jak i bolesne, przyczyniły się do jej ewolucji. To zrozumienie prowadzi do głębokiego duchowego przełomu, momentu, w którym dusza jest gotowa wybaczyć. Wybaczyć sobie za decyzję o zakończeniu życia, wybaczyć innym za rzeczywiste lub postrzegane krzywdy, które przyczyniły się do jej cierpienia.
i wybaczyć samemu życiu za jego bolesne aspekty. Ten akt przebaczenia jest prawdopodobnie najważniejszym punktem zwrotnym w całej pozaziemskiej podróży duszy samobójczej. To właśnie przebaczenie otwiera drzwi do prawdziwej transformacji i przygotowuje duszę do następnego etapu jej wiecznej podróży. Etapu, o którym opowiem w ostatnim rozdziale naszej opowieści. W tej przestrzeni uzdrowienia dusza odkrywa również, że miłość, którą doświadczyła i dzieliła się podczas życia fizycznego, nie znika po śmierci. Przeciwnie, staje się jeszcze bardziej wyraźna, oczyszczona z ziemskich ograniczeń i uwarunkowań. Ta miłość jest jak latarnia morska, która prowadzi duszę przez proces uzdrawiania ku nowemu początkowi. W końcowej fazie swojej pozaziemskiej podróży dusza samobójcza staje przed największym duchowym wyzwaniem, pełnym zintegrowaniem swoich doświadczeń i podjęciem decyzji o dalszej drodze. Jest to moment, który można nazwać duchowym przełomem, gdzie wszystkie poprzednie etapy, szok przejścia, konfrontacja z własną świadomością i proces uzdrawiania, kulminują w głębokiej transformacji. Centralnym elementem tego etapu jest przebaczenie. Nie jest to akt jednorazowy, lecz proces, który przenika całą istotę duszy. Przebaczenie sobie za decyzję o zakończeniu życia, przebaczenie innym za rzeczywiste lub postrzegane krzywdy, przebaczenie życiu za jego trudne lekcje. To właśnie przez akt przebaczenia dusza odzyskuje swoją pierwotną czystość i moc. W tej fazie dusza odkrywa również głębszą prawdę o naturze cierpienia. Dostrzega, że ból, który wydawał się nie do zniesienia w życiu fizycznym, był w rzeczywistości katalizatorem duchowego wzrostu. Nie oznacza to, że cierpienie jest konieczne czy pożądane. Oznacza jedynie, że może być przekształcone w mądrość i współczucie. To, co szczególnie fascynujące w tym etapie, to moment, gdy dusza zaczyna rozumieć koncepcję karmy nie jako kary, lecz jako naturalnego prawa przyczyny i skutku. Decyzja o samobójstwie nie obciąża duszy grzechem czy winą w religijnym znaczeniu tych słów. Tworzy jednak pewien rodzaj energetycznego długu, niespełnionego potencjału, niedokończonych lekcji, przerwanych relacji. Ten dług karmiczny nie jest karą ani przekleństwem, jest po prostu konsekwencją wolnej woli i wyborów duszy. I podobnie jak każdy dług, musi zostać w końcu spłacony. Nie poprzez cierpienie czy pokutę, lecz poprzez zrozumienie, wzrost i dopełnienie przerwanej lekcji. To właśnie w tym momencie przed duszą otwiera się kilka możliwych ścieżek. Jedną z nich jest reinkarnacja, powrót do fizycznego świata, często w stosunkowo krótkim czasie po samobójstwie. Ta ścieżka jest szczególnie powszechna wśród dusz, które mają silne, niedokończone lekcje lub karmiczne powiązania z duszami nadal żyjącymi na ziemi.
Co ciekawe, dusze, które wybierają szybką reinkarnację po samobójstwie, często wracają do podobnych okoliczności i wyzwań, które doprowadziły do ich wcześniejszej decyzji o zakończeniu życia. Nie jest to kara, lecz duchowa konieczność. Dusza musi nauczyć się stawiać czoła tym samym lekcjom, ale tym razem z większą świadomością i innymi wyborami. Istnieje jednak ryzyko powtórzenia tego samego wzorca, jeśli dusza nie zintegrowała w pełni lekcji z poprzedniego życia. Dlatego przewodnicy duchowi często doradzają duszy, aby przed reinkarnacją spędziła więcej czasu w wymiarze duchowym, pełniej lecząc i przygotowując się do następnego wcielenia. Inną możliwością jest pozostanie w wymiarze duchowym i kontynuowanie ewolucji bez natychmiastowego powrotu do fizycznego ciała. Niektóre dusze wybierają tę ścieżkę, aby głębiej zintegrować swoje doświadczenia i przygotować się do przyszłych wcieleń lub służyć jako pomocnicy dla innych dusz przechodzących podobne doświadczenia. Szczególnie poruszające jest to, że wiele dusz samobójczych, które przeszły przez pełny proces uzdrawiania, wybiera służbę jako duchowi przewodnicy dla osób zmagających się z myślami samobójczymi na ziemi. Ich własne doświadczenie daje im wyjątkową zdolność do rozumienia i pomagania tym, którzy znajdują się na krawędzi tej samej decyzji. W tym wymiarze przebaczenia i transformacji dusza odkrywa również głębszą prawdę o sobie, że jest czymś więcej niż sumą swoich ziemskich doświadczeń, więcej niż swoimi błędami czy sukcesami. Odkrywa swoją prawdziwą naturę jako nieśmiertelnej iskry boskiej świadomości, której esencja pozostaje nienaruszona nawet przez najbardziej bolesne doświadczenia. To odkrycie własnej boskości jest prawdopodobnie najgłębszym uzdrowieniem, jakiego może doświadczyć dusza. W tym świetle samobójstwo nie jawi się już jako grzech czy porażka, lecz jako bolesna, lecz tymczasowa decyzja podjęta przez duszę w stanie skrajnego cierpienia i ograniczonej świadomości. Dla tych, którzy pozostali na ziemi, ważne jest zrozumienie, że ich bliscy, którzy odeszli przez samobójstwo, nie są potępieni ani uwięzieni w jakimś miejscu kary. Są w procesie uzdrawiania, zrozumienia i wzrostu, tak samo jak wszystkie inne dusze, niezależnie od sposobu, w jaki opuściły fizyczne ciało. Miłość, którą wysyłacie im poprzez modlitwę, myśli i wspomnienia, dociera do nich i wspiera ich w procesie uzdrawiania. Jednocześnie przebaczenie i wypuszczenie poczucia winy, zarówno wobec nich, jak i wobec siebie, jest największym darem, jaki możecie im ofiarować. W końcowej fazie tej duchowej podróży dusza samobójcza doświadcza tego, co można nazwać kosmiczną integracją.
Momentu, w którym wszystkie fragmenty jej doświadczenia układają się w spójną całość. Cierpienie, które doprowadziło do samobójstwa, staje się częścią szerszego wzorca, którego sens i cel stają się teraz wyraźne. Ta integracja nie neguje bólu, ani nie umniejsza jego znaczenia. Przeciwnie, nadaje mu głębszy sens i kontekst. Dusza widzi, jak każde doświadczenie, nawet najbardziej bolesne, przyczyniło się do jej ewolucji i wzrostu świadomości. W tym stanie integracji dusza jest wreszcie gotowa podjąć świadomą decyzję o swojej dalszej drodze, czy to reinkarnację, czy pozostanie w wymiarze duchowym, czy też inną ścieżkę, której my, ograniczeni ziemskim rozumieniem, nie jesteśmy w stanie w pełni pojąć. Niezależnie od wybranej ścieżki, dusza niesie ze sobą mądrość zdobytą poprzez swoje doświadczenia. Nic nie zostaje zmarnowane, żadna lekcja nie jest zapomniana. Wszystko staje się częścią wiecznej spirali ewolucji świadomości. I tak kończy się nasza opowieść o podróży duszy samobójczej w zaświatach. Nie jest to jednak koniec dla samej duszy, jest to raczej nowy początek, kolejny krok na nieskończonej ścieżce duchowego rozwoju. Dla nas, którzy nadal kroczymy ścieżką ziemskiego życia, niech ta wiedza będzie źródłem zrozumienia, współczucia i nadziei. Niech pomoże nam dostrzec głębszy sens naszych własnych zmagań i przypomina, że niezależnie od tego, jak głęboka jest ciemność, światło zawsze czeka po drugiej stronie. Pamiętajcie, nie jesteśmy jedynie fizycznymi ciałami przeżywającymi duchowe doświadczenie. Jesteśmy duszami, wiecznymi iskrami świadomości, doświadczającymi tymczasowej fizycznej podróży. I w tej szerszej perspektywie każde doświadczenie, nawet to najboleśniejsze, ma swoje miejsce i cel w wielkiej symfonii istnienia. Jeśli ta duchowa podróż poruszyła twoje serce, nie pozwól, by ta energia się rozproszyła. Subskrybuj nasz kanał, by kontynuować wspólną wędrówkę przez tajemnice życia, śmierci i wieczności. Zostaw komentarz, dzieląc się swoimi przemyśleniami. Twoje słowa mogą być światłem dla kogoś, kto walczy z ciemnością. Pamiętaj, że w świecie duchowym, podobnie jak w tym materialnym, najsilniejszą energią jest połączenie świadomych dusz. Dołącz do naszej społeczności poszukiwaczy prawdy. Razem możemy zgłębiać najgłębsze tajemnice istnienia.